Cześć, z tej strony Olga Sępkowska-Letike i zapraszam serdecznie na mój mediowy tutorial. Dzisiaj ozdobimy fabrykowe okiennice, ale tylko część tak naprawdę, bo okiennice są w zestawie. Jest rama okna, okiennice, no i podstawa. Podstawa jest jedna, dlatego do moich okiennic wycięłam ją samodzielnie z tektury. Do ramy poszła, że tak powiem, oryginalna część. Jak już mam wszystko przyklejone, jak już okiennicę przykleiłam do mojej tektury, to przez maskę nakładam wzór za pomocą pasty modelującej. Pasta modelująca i maska od Finnabair będzie tu pięknie niewidoczna, bo później niestety zakryję ją praktycznie w całości kompozycją. Ale tak to jest właśnie podczas procesu twórczego. Nigdy nie wiemy, co uda nam się, że tak powiem, co zmienimy, jak bardzo odbiegniemy od pierwotnego planu z naszym projektem, więc czasami coś, co myśleliśmy, że będzie widać, zostaje gdzieś tam pod spodem. To co? To trzeba zabrać się teraz, jak już mamy pastę. Nawet nie czekam, aż wyschnie. Od razu biorę się za układanie kompozycji. Taka właśnie położona pasta może służyć nam również za klej. I też właśnie kleję moją kompozycję za pomocą tej samej pasty modelującej. I tak cała praca będzie przeze mnie barwiona, malowana, więc nie przeszkadza mi biały kolor pasty modelującej. Oczywiście również jak najbardziej fajnie jest kleić swoją pracę za pomocą żel medium. To są tak naprawdę dwa moje ulubione kleje. Dlaczego? A, no tak, bo pozwalają mi na zmianę decyzji. Ja jestem raczej osobą nigdy niezdecydowaną. Nawet jak sobie wcześniej ułożę kompozycję, to potem okazuje się, że zapomniałam, jak to miało być, pamiętam tylko niektóre elementy i tak wszystko wygląda zupełnie inaczej niż jak ułożyłam ją za pierwszym razem. Dlatego korzystanie z żel medium albo właśnie korzystanie tutaj z pasty modelującej jest dla mnie rozwiązaniem najlepszym. Pasta modelująca żel medium schnie na tyle długo, że w każdym momencie możemy nasze elementy odlepić, przemieścić, podłożyć coś jeszcze pod nie, więc daje nam ogrom możliwości pracy nad swoją kompozycją. Jak widać, mam tu sporo tekturek, sporo również odlewów z różnych foremek. Foremki głównie, a w sumie chyba wszystkie nawet z Premium Marketing. Niektóre to są właśnie te najnowsze foremki, najnowsze odlewy z najnowszych foremek Finnabair.
Piękne ramki, na przykład, jak i również piękne listki z nowych foremek Redesign. Wymyśliłam sobie, że moim tak jakby głównym punktem pracy będzie twarz tej oto babeczki i nakleiłam ją na fabrykową ramkę. Wygląda bardzo fajnie na tej ramce, bardzo mi się to spodobało, więc uznałam, że to będzie świetna opcja. No ale niestety przy okazji zakryję moje różyczki, które wylądowały na samym dnie, a już nie będę próbowała ich wyjmować, bo by musiała tak naprawdę zburzyć całą kompozycję, którą już tak pracowicie sobie ułożyłam. Ogólnie taki zamysł mojej kompozycji jest taki kwiatowo-gałązkowo-ramkowy, czyli kwiatki, gałązki, ramki i to wszystko staram się umiejscowić w fajny sposób wokół mojej babeczki, żeby była taką babeczką w kwiatach. Wszystko kleję właśnie za pomocą tej pasty i jak widać teraz postanowiłam dołożyć rameczkę i nie był to żaden problem, żeby podnieść elementy i przykleić je za chwilę ponownie. Jako dystans używam sklejki. Jeśli, że tak powiem, potrzebujecie takich dystansów, można spróbować zawsze do Asi napisać w komentarzu, że jakby miała trochę śmieci sklejkowych, to żeby Wam do paczki dorzuciła. Sklejka jest leciutka, więc naprawdę robi robotę jako dystans w projektach. Ale pamiętajcie, Asia nie zawsze ma, że tak powiem, szybko się rozchodzi taki topowy towar jak sklejka. <laughs> Śmieci sklejkowe. Jeśli chodzi o układanie kompozycji, ja lubię przekładać moje elementy, lubię szukać dla nich takiego najlepszego miejsca, takiego miejsca, które najbardziej będzie zadowalało moje oko. Gdy tworzę filmy, jest to trochę chyba trudniejsze, bo jednak na pracę przede wszystkim patrzy mój telefon, a ja muszę jednak tak trochę bardziej z boku. Więc zawsze jest to dla mnie w jakimś tam stopniu utrudnienie. Ale lubię przekładać te elementy, lubię dopasowywać do siebie i mam bardzo dużo frajdy właśnie z samego tego układania. No i cieszę się, że ze względu na to całe żel medium, dzięki któremu mogę te moje decyzje zmieniać. I teraz tak, ja tą pracę zostawiłam sobie na jakiś czas, żeby wyschła. Dużo przyjemniej pracuje się mediami na wyschniętej pracy, kiedy już te elementy nam się nie ruszają, nie walczą z nami, a my z nimi. Po prostu taka praca, która sobie odleży, dzionek czy tam parę godzin, jest dużo przyjemniejsza do skończenia, więc jeśli macie opcję, mediujecie sobie, zostawcie ułożoną kompozycję, niech ona sobie wyschnie, a potem bierzcie się za kolorowanie z ogromną przyjemnością.
Czym koloruję? Ano pastami do efektu rdzy. Mam trzy kolorki, jeden właśnie taki fajny, ciemny brąz, rudy i taki czerwonawy, nie wiem, taki kolor trochę określić. Głównie nakładam tak jakby najwięcej tego brązu i przełamuję go tymi jaśniejszymi kolorkami. Nakładam te pasty za pomocą pędzla, ale nie maluję tak, jakbym malowała obraz, tylko takim trochę ruchem tapującym. Staram się, żeby te wszystkie drobinki, które znajdują się w tej paście, zostały na mojej pracy, a nie na moim pędzlu. Dlatego taki ruch tapujący jest tutaj jak najbardziej wskazany. Gdzieś tam oczywiście, jeśli chcemy trochę więcej, żeby farby się znalazło, mniej tak jakby tych drobinek, to jak najbardziej możemy takim pędzlem przejechać, niekoniecznie tapować, ale jednak no te drobinki, tak powiem, na projekcie, na elementach naprawdę wyglądają prześlicznie, więc warto tutaj się postarać i trochę tapując tą pracę pokolorować. Jak widzicie, chwilę to trwa i to wszystko jest w przyspieszeniu. A ja staram się jak najbardziej dokładnie nałożyć na ten mój projekt rdzę. Ale tam, gdzie już, że tak powiem, ciężko dojść i trochę się nie da takim tapującym ruchem tę farbkę nakładać, postanowiłam, że skorzystam z brązowej impasto i normalnie te miejsca, gdzie, że tak powiem, brakuje rdzy, pokryję właśnie po prostu tym brązowym kolorem. Dzięki temu też mogę łatwiej tak jakby wejść tam głębiej pod tą moją ramkę, która trochę pokolorowanie dolnych warstw kompozycji jednak utrudnia. Jak widzicie, żeby pokolorować to, co jest pod spodem, odchylam ramkę i staram się wetknąć tam pędzel głębiej, żeby te wszystkie białe prześwity sobie zniwelować. Farbę rozwodniłam za pomocą wody. I o ile malujemy w ten sposób właśnie jakieś drewno, papier, to jest super. Jeśli chcemy pomalować w ten sposób odlewy z żywicy, to one są trochę odporne na wodę, więc tu lepiej jak jest odporne na wodę. No, nie przyjmują wody. Widać takie tworzące się kropelki na tych odlewach, kiedy próbujemy je pomalować wodną farbką, więc to nie chwyci. Trzeba, że tak powiem, tą jednak wersją farby gęściejszą pomalować odlewy. Wtedy nie ma potrzeby tworzenia, tak jakby korzystania z primera. Może ta farba posłużyć po prostu jako primer. Oczywiście, jeśli wszystkie odlewy macie pomalowane gesso, albo chyba nawet odlewy, wyciski za pomocą tych różnych mas są już trochę bardziej chropowate, więc na nich farba po prostu łatwiej zostaje. Ale te odlewy z żywicy jednak są na tyle gładziutkie i odporne na wodę, że trzeba się troszkę tutaj bardziej postarać, więc albo gesso, albo właśnie taką nierozwodnioną farbą i też da się pokryć i też będzie przepięknie i będzie bezpiecznie, będzie można wykonywać na tych elementach dalsze zabiegi mediowe. Jak widzicie, staram się zrobić to bardzo dokładnie i tak, aby żaden biały prześwit mi nie umknęło. Na pewno parę mi umknęło, jak to zawsze bywa, ale przynajmniej się starałam. Coraz bardziej podoba mi się moje tło, które właśnie te różne brązy i ten rudy tak fajnie tutaj ze sobą współgrają. Postanowiłam jeszcze dodać trochę więcej tego bardziej różowego odcienia mojej pasty i jeszcze więcej tego pomarańczu, tym bardziej właśnie na tych elementach, które przed chwilą malowałam za pomocą impasto, żeby było jeszcze bardziej rdzawo, jeszcze ciekawiej. Dobra, teraz trochę magii kina było, bo ja tutaj wysuszyłam tą pracę. Nie było tego widać, mignęło tylko, ale praca jest suchutka. I teraz, żeby dodać jej trochę blasku, korzystam z metalicznej farbki. Staram się dać głównie tak jakby tam pod spód, ale również nie chcę zamazać tak jakby tego tła, tylko nakładam ją bliżej kompozycji, na elementach kompozycji, żeby weszła mi w te wszystkie detale moich odlewów i tam dodała im blasku. Taki właśnie fajny złoty odcień ślicznie współgra z rdzą. Użyłam go sobie również jako takiego trochę wosku. Odrobinę wzięłam z pędzla na palec i te wszystkie drobinki, które na moim tle się znajdują, te wszystkie drobinki na tle wtarłam odrobinę tego pięknego złotego koloru. To co? Czas na trochę zielonej magii. Biorę gąbeczkę i odrobinę impasto. Nakładam farbę na gąbeczkę, następnie najpierw odbijam sobie ją na tekturce, żeby nie mieć na tej gąbce zbyt dużo farby, a następnie nakładam ponownie tapując na moją pracę, żeby wszystkie detale, jakie mamy, mogły być bardziej widoczne, mogły być jeszcze, jeszcze piękniejsze. Bardzo podoba mi się ten kolor. Ta zieleń z rdzą wygląda naprawdę przepięknie. Szczególnie podoba mi się to, jak wyszło to na tle, gdzie jest właśnie ten taki zielone, delikatne smużki, więc naprawdę super, super, super kolor, super połączenie. Jestem bardzo tutaj zadowolona.
Tą operację tego tapowania powtarzam tak naprawdę. Każdy element minimum podejrzewam, że 2 razy został przeze mnie, tak powiem, otapowany. Ze względu na to, żeby właśnie wzmocnić ten kolor. Gąbeczką nadajemy taki dość mało tej farbki, delikatnie, więc jeśli powtórzymy, to mamy pewność, że ten kolor będzie fajny, intensywny i po prostu będzie pięknie wyglądał. Czas na takie ostatnie wykończeniówki pracy. Postanowiłam dodać kilka metalowych ozdób przy mojej babeczce, jak i postanowiłam dodać szklane takie drobinki. Przyklejam je za pomocą 3D Gloss Żelu. Nakładam trochę żelu właśnie na pracę w różnych miejscach, a następnie zasypuję tymi szklanymi drobinkami. Nadmiar drobinek potem wsypuję na kartonik. Dokładnie procedura jak przy pudrze do embossingu. Co się ma marnować, przyda się na następny projekt, prawda? Te szklane drobinki pięknie grają z światłem, więc jeśli trzymamy taką pracę, no to właśnie widać, jak to fajnie wygląda, kiedy poruszamy sobie tą pracą. Więc jest to świetny dodatek. Myślę, że w kartkach również wyglądałoby naprawdę przepięknie, na przykład na jakichś kwiatuszkach. Moje metalowe elementy też musiały dostać odrobinę kolorku zielonego, bo jakby inaczej się tu bez tego zielonego obejść. Więc co? Pracy brakuje już tylko chlapań? Tak, ja używam do chlapania tuszu kreślarskiego, do kaligrafii. Nie znam się na tuszach kaligrafii, nie przeszkadza mi to w tym, żeby nabrać odrobinę na pędzel, a następnie pukając w pędzel rozpylić na pracy. Białe kropeczki na rdzy wyglądają po prostu ślicznie. No i taki ostatni już tak jakby etap to dodanie odrobiny blasku za pomocą mojej ulubionej farbki Unicorn's Hair. Piękna, metaliczna farbka z edycji Sparks i one mają dużo takich błyszczących drobinek. Wydaje się, że kolor taki w sumie byle jaki, ale tak naprawdę nadaje tego blasku, efektu i jeszcze przepięknie wygląda na tym zielonym. Naprawdę, jeśli nie macie takiej farbki, to myślę, że warto ją posiadać. Bardzo polecam, ja ją po prostu uwielbiam. Pięknie podkreśla te wszystkie detale odlewów, gałązek. Fajnie tutaj też podkreśla Te drobinki z rdzy. To co? Mój projekt jest gotowy. Jest blask, jest rdza, jest fajna babeczka. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Może przygotujecie swój mediowy projekt. Oznaczajcie, chętnie oczywiście obejrzę. To co? Dzięki za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Kupujcie fabrykowe produkty. Pa, pa!